Siemanko, patrzcie, siedemnaście w kotle, o zimno. I co dzisiaj testujemy? Węgiel Wesoła od Damiana z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzięki bardzo panie, zaraz ważymy ile jest. Odkurzaczem niedawno rąbałem, zaraz wam pokażę jakim. Wciąga pięknie. O, tu musiałem, nie ten. Dobra, nieważne. Wiecie jak to ciągnie? Jak wściekłe. Jakie proste w obsłudze. Ściągacie tylko to i koniec. Takie dwa filtry. Dobra, nieważne. Ile waży węgiel? Ile waży węgiel, karła? Zobaczymy. Na testy. No, ile, ile tu jest? Kurwa, jeszcze się nie sterowała. Dobra. Ile? Łapa mi się trzęsie. Dobra, dziewięć sześć trzy, dziewięć sześć, prawie dziesięć kilo, no. I nie wiem, czy wszystko wejdzie. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Momento. Palił ktoś z was wesołą? No ja nie paliłem jeszcze chyba wesołą, jak się, jak dobrze pamiętam. Ciekawe, jak z tego roku wesoła. A, test musi być. Ho. Oj, powinno być spoczko, nie? Dobra, pitruję kociołka i zobaczymy. Patrzcie, jak ładnie wysprzątał odkurzacz. Elegancja. O, a tu co? Chuj tam. Widzicie to? To są gałązki paulowni. Ale mam też kastrę grubszej paulowni. Też zrobię test. Jesią. Teraz do dziadków i babciów upartych. Z góry podpalamy. To idzie do góry i potem drewno się zapala i spada na węgiel i odgórnie się pali. Zrozum to, nie dymisz z komina. I dłużej, jak dla mnie, trzyma ciepełko potem. Fakt, że dłużej się rozpala. Zamykamy. No i dam wam znać, ile to godzin będzie trzymało. Miarkownik ciągu. No tak na sześćdziesiąt ustawimy, żeby bujnęło. Komin na razie tak będzie, a potem tak przymykam, bo mam mega cuk. Komin mam około chyba dwunastu metrów. Do potem. Jest godzina dziesiąta siedemnaście, ale dziesiąta tak czternaście trzynaście zacząłem rozpalać. Już tam powoli drewienko się z góry zajęło i potem węgielek będzie się jarał. No i siedemnaście jest na sterowniku. Jest godzina jedenasta trzydzieści sześć i powiem wam, że gigantycznie mega szybko to się rozgrzało. Ale już tutaj na miarkowniczku mamy sześćdziesiątkę. Komin już jest... Proszę bardzo, no prawie przymknięte, takie delikutaśnie jeszcze, nie? Ale to się domknie. I patrzcie, no i tak się pali. No i czekamy. No czuję, że to długo, długo będzie się paliło. Pamiętaj, jak rozpalasz od góry, to tak dymi wtedy. O.
Na początku wiadomo, trochę tam przykurzy, ale nie na czarno. A potem jest tak. trzynasta czterdzieści, kontrola jakości, przyjechał prezes mój, o i prezesowa. Nic nie wybuchło, ile minął miesiąc czasu? pięćdziesiąt dwa. Wszystko się tri gigantycznie, bo dałem na miarkowniku, o troszkę więcej dam, pod sześćdziesiąt. On jest jakby taki trochę koksujący, bo dałem inny węgiel. Nie Marcel, tylko już zapomniałem, jaki, jak Jola palę teraz.
Nie wiem, gdzieś o Marcelu.
Wesoła czy jakiej tam, no to taki koksuje się, teraz dam mu tlenu i znowu podskoczy temperatura, także długo to się będzie palić. I co, panie Rafał?
No nic, nie, no właśnie nie wybuchło, kurwa, bo miało takie spektakularne boom zrobić, ale nic nie cieknie.
Wybuchnie? A czemu miga? To moje piękne. I tak nawet prawie woda nic nie idzie. I to już to nie Rafał, ja se to robiłem.
To jest, panie dzieju, gorące.
Grzeje rura, nie? Jola, a jak, jak się golisz, to jest w porządku ciepła woda, nie?
Tak.
<laughs>
Nie zapycha się!
Nie, ty masz, myślałem, że masz wypocinkę, ale tu żeś ci już kurwa umazał.
Co? Gdzie? Nie, ja tam smarowałem, srałem, to jest...
Jo, jo.
Czyszczę, to jak, bo to ten kurz osiada, dmucham sobie, wiesz.
Ta.
A czemu miga? Nie migało wcześniej. A, bo się nie włączył.
Zlew musisz umyć sobie.
No, właśnie Jola.
Ja tu nie będę myć.
To ja se umyję. Coś muszę wymyślić jeszcze z tym przepompowywaniem do szamba. Ale są jakieś tam pompki, mówiłeś, nie? Można coś tam zrobić.
Małą pompeczkę weź jakiś ten, zrobić małą, małą pompeczkę i tam do...
No. Coś się wymyśli. No, ale jak będzie te ekologiczne będę zakładał, to i tak trzeba będzie podnieść rurę. No, przyjdzie czas, no. Dobra, za jakiś czas dam znać, powiedzieliśmy godzinę, nie?
Tak.
Koksujący moim zdaniem ten węgielek jest, nie? Zaraz dałem tlenu, to już się, o, zaczyna ładnie palić.
A, fajki kurwa, zostawiłem, czekaj.
Dobra. Jestem ponownie, godzina piętnasta piętnaście, pięć pięć. Tak jest tutaj. zero sześć ostatnio się w kółko trzyma. Może on tak nie pokazuje dokładnie. Zamknięte. I co się dzieje w kociołku? Patrzcie na to. No. Jest kozacki węgielek, powiem wam. Czekajcie, troszeczkę cofnę. No taki, no może przesadziłem aż koksujący, a może jest koksujący, nie wiem. No dobra. Dam znać później, kurwa. A jeszcze potem dogram na drugi dzień ile popiołu, nie? Bo wybrałem już z popielnika tym razem i tak dalej. Także nic tu nie robię. I słuchajcie, jak głośno pracuje wszystko. Nic. Pompki to w ogóle nie słychać, nie? A to ta Ibo najtańsza. Gówno, plastikowy wirnik. Wybuchnie kierba. <laughs> Kurwa. Godzinka szesnasta dwadzieścia. pięćdziesiąt pięć. <laughs> Taram, taram, taram. O, kurwa, zapominam, że jak otwieram, to... Znaczy, to będę tam też otwierzyć, nie? No, także za parę godzin powiem teraz przyjdę, jak już się to będzie wypalać. W sumie to można byłoby sobie ruszyć tam. Oho. Przemieszać, kurde. Chociaż czy to warto, to się samo i tak potem dopala. Zacznie spadać, to się i tak otworzy dół i jeszcze podskoczy trochę, chociaż troszeczkę już się otworzyło, nie? No.
Uwaga, wlazłem, jestem. Światło. Yy, wrzuciłem film z Marcelem i gościu się tam czepił. Panie, czemu się czepia, że co godzinę latam dokładać, jak robię testy, a tak zarzucę do pełna i cały dzień mam z bani, czyli dwadzieścia cztery godziny. Czyli rozpalę rano o ósmej czy siódmej, do dziewiętnastej się pali i całą noc trzyma i wodę mam kurwa do kąpania. Ponad pięćdziesiąt pięć stopni, czterdzieści cztery na kotle, godzina jest, musiałem podejrzeć, siedemnasta pięćdziesiąt dwa. Widzicie? Coś tam się jeszcze dzieje, przegrzebie i tyle. Wypali się do końca i jutro sprawdzimy, ile jest popiołu. Także do następnego. Polonia mam na testy jeszcze, może coś jeszcze się znajdzie. Ja wolę takim palić na razie. Mnie nie było stać wywalić na piec z peletem. piętnaście tysięcy mi wyliczyli. Dziękuję, do widzenia. Na razie. Siemanko z rana. Patrzcie, jak wychłodziło. szesnaście stopni. To co? Zobaczymy, jak to wygląda. A moment, lampę odpalę. Uwaga. Zaraz opiniuję. To jest, kurde, wiem, mogę się mylić, ale raczej się nie mylę, że to jest bardziej węgiel koksujący. O, patrzcie z przodu, ile zostało. Już mogę zopiniować w tym momencie. No tutaj się nie dopala w tym miejscu, bo tlen dopiero gdzieś stąd bierze. Że Marcel dużo lepiej i dłużej i jeszcze w mniejszej ilości wagowej się pali. Naprawdę. W tym moim kociole. No ten... No ten widać jest chyba bardziej koksujący, albo się tak nie wypalił. No ogólnie miarkownik sam się otworzył na noc. Ja jeszcze przylazłem otworzyć komin. Znaczy komin, o, wiecie, o co chodzi. To pewnie by jeszcze przepalił to wszystko, nie? Ale cięż, cienko. Dużo kombinowania by musiał robić, wrzucać, przesa-, prze-, przecedzać, srać. O. Także tego węgla bym na pewno nie kupił, nie? W ogóle. Marcel, owszem. No i tyle popiołu jeszcze zostało. A było tylko na końcówce, bo łapatkę mam podgiętą. O, i tak to wygląda. O. No, dajcie znać, jak tam u was to się jara.
Za jakiś czas spalimy kastrę paulowni, jest wysuszone. Pożyjemy, zobaczymy, jak tylko się to jara. Dziękuję, do następnego. Kierba, ha, ha.